Szanowni Państwo, w myśl staropolskiego przysłowia zgoda buduje. W porozumieniu z samorządami gminnymi przy dofinansowaniu środków unijnych okazuje się, że można realizować inwestycje drogowe. Inwestycje drogowe uzbrojone także dość szeroko w infrastrukturę techniczną, dzięki której, myślę, z tej drogi będzie można korzystać przez wiele lat w sposób bezpieczny, a infrastruktura, która znalazła się przy okazji tej drogi na obrzeżach, a także w ciągu drogi, myślę, będzie służyła mieszkańcom również przez wiele dziesiątek lat. Raz jeszcze chciałbym Państwu wszystkim podziękować za przybycie, a wszystkim osobom, które dołożyły swoją cegiełkę do tego, aby ta inwestycja mogła zostać zrealizowana, również składam serdeczne słowa podziękowania. A mieszkańcom Wielichowa, mieszkańcom Kamieńca życzę, aby w sposób bezpieczny mogli korzystać z tej drogi przez długie lata, a infrastruktura również podnosiła komfort życia w Wielichowie i Kamieńcu. Dziękuję bardzo.
To partnerstwo kosztowało nas, pan starosta powiedział, dwie gminy 800 tysięcy, resztę dała Unia Europejska. Proszę Państwa, ale myślę, że też trzeba powiedzieć, dziękując panu staroście, że widzi problemy dróg w powiecie, ale też trzeba podziękować jego pracownikom, którzy składają dobre wnioski. Myślę tu o pani Natalii Okrętej, o później to z naszej strony. Proszę Państwa, jeszcze raz dziękuję wszystkim, którzy przyczynili się do wybudowania dobrej drogi i tak pięknej ulicy wjazdowej do Wielichowa, bo to jest nasza wizytówka.
Dziękuję firmie Poldruk za dobrych wykonawców, z którymi też współpracują, bo trzeba sobie powiedzieć, że wykonawcy, którzy robili chodnik i krawężnik, byli bardzo sprawni, energiczni, nie przeciągało się to w czasie. Także wydaje mi się, że takich wykonawców chciałoby się życzyć, abyśmy mieli jak najwięcej w swoich inwestycjach. Oczywiście też jesteśmy otwarci na pomoc Współdziałanie właśnie na drogach powiatowych. Znając sytuację finansową powiatu, jak nie wejdziemy z naszym budżetem, tu mówię do radnych gminy Kamieniec, jak nie wejdziemy, po prostu tych dróg nie będzie, a mieszkańcom nie wytłumaczymy, dlaczego nie mamy dróg tak ważnych, a robimy gdzieś tam jakieś drogi gminne do pól. I dlatego ta współpraca jest niezbędna. Także za tą współpracę jeszcze raz serdecznie podziękowania i dalszych takich wspólnych inicjatyw. Dziękuję.
No, przepraszam, przypadkowo tylko koło tego.